Jestem Kemi Oatman ze Światowego Radia Adwentystycznego.
Hi, my name is Cami Oetman with Adventist World Radio.
Przez ostatnich kilka tygodni z niedowierzaniem obserwowaliśmy wydarzenia, jakie miały miejsce w Ukrainie.
And during the past few weeks, we have watched in disbelief the events taking place in Ukraine as thousands of people have had to flee the ruins of what was once their homes and their way of life.
Tysiące ludzi zostało zmuszonych do ucieczki, opuszczając ruiny, które dopiero co były ich domem, ich całym życiem.
Many have been severely injured and others have been devastated by the loss of family and loved ones.
Wielu z nich zostało poważnie rannych, a inni przeżywają traumę po stracie znajomych i bliskich.
The speed and brutality with which events have unfolded reminds us that things can change overnight without a moment's notice, and we must be ready.
Brutalność szybko po sobie następujących wydarzeń uzmysławia nam, że w jednej chwili, bez żadnego ostrzeżenia, wszystko może się zmienić i dlatego musimy być gotowi.
Right now, millions of people are facing an uncertain future without hope and without salvation.
Obecnie miliony ludzi stoi w obliczu niepewności o przyszłość, bez nadziei i bez obietnicy zbawienia. Ale pośród smutku, rozłąki i rozpaczy pojawiają się promyki nadziei rozświetlające ciemność.
But amid the sadness, separation, and grief, there are a few rays of hope shining in the darkness. We have been receiving reports from our Adventist World Radio staff in Ukraine, and we praise God that our radio tower still stands and continues to transmit messages of hope and salvation.
Z raportów, które otrzymujemy od naszych radiowych współpracowników w Ukrainie, wiemy, iż wieża nadawcza awr ocalała i Bogu niech będzie chwała, że możemy kontynuować emitowanie audycji nadziei i zbawienia.
We have also learned that right now people are searching for answers to understand what is happening.
Dochodzą do nas również wieści, iż ludzie poszukują odpowiedzi i zrozumienia tego, co się dzieje. Zadają pytania, na które odpowiada Biblia, a Kościół Adwentystów Dnia Siódmego został posłany przez Boga, by dzielić się tymi odpowiedziami ze światem.
They're asking questions to Bible answers that God has given the Seventh-day Adventist Church to share with the world. Adventist World Radio has pledged $1 million to be used to share the gospel message in every way possible with the people of Ukraine and the millions of refugees that are fleeing to an unknown future.
Światowe Radio Adwentystyczne przekazało $1 000 000 na szerzenie Ewangelii w każdy możliwy sposób wśród mieszkańców Ukrainy oraz milionów uchodźców, którzy uciekają ku nieznanej przyszłości.
Please join us in helping to bring hope in Jesus and the joy of salvation to so many people living in sadness and despair.
Proszę, dołączcie do nas, by wspólnie nieść nadzieję i radość zbawienia w Jezusie wielu ludziom żyjącym w smutku i rozpaczy.
Working together, we can make a real difference in the life of the dear people of Ukraine.
Razem możemy mieć istotny wpływ na życie drogich mieszkańców Ukrainy.
Jesus is coming soon, and that's the best news we can share.
Jezus nadchodzi i jest to najlepsza nowina, którą możemy się podzielić. Dziękuję Wam, przyjaciele, za wspólną pracę w dziele, jakim jest największe powołanie wszechczasów
Thank you, friends, for partnering with us in the greatest calling ever, in the saving of souls for the kingdom of heaven.
– zbawienie dusz dla Królestwa Niebieskiego.